W jaki sposób należy przeżywać to święto?
Rodzinnie. Przede wszystkim tradycja jest taka, że spotykamy się tutaj na grobach z rodzinami, które się rozjechały po całej Polsce, po całym świecie. Jest to czas taki trochę zadumy. Mamy dzisiaj ładną pogodę, w tamtym roku też się udała. Myślę, że chwila zadumy i wspomnienie nad bliskimi i przyjaciółmi, którzy odeszli od nas, pozwolą nam zrobić też refleksję nad przyszłością, nad zastanowieniem się nad tym, jest sensem życia i nad czym wszystkim tutaj przychodzimy pomyśleć.
Na co zbieracie pieniądze?
Zbieramy na koszulki drużyny i na biwak. Właściwie to na zimowisko, które prawdopodobnie zrobimy w ferie.
Dlaczego akurat taką formę wybrałyście?
Stwierdziliśmy, że może spróbujemy. Właściwie to jest nasz pierwszy raz. Idzie nam całkiem nieźle. Mam nadzieję, że będzie jeszcze lepiej, a no, tak jakoś wybraliśmy w tym roku właśnie znicze.
Pani mieszka w Mszanie, czy może przyjechała?
Nie, nie mieszkam w Mszanie, ja przyjechałam z Krakowa, wybrałam się tutaj z moim kuzynem, z żoną i teraz właśnie położyliśmy piękną wiązankę, idziemy do rodzinki na pyszny obiadek, a potem jeszcze raz wrócimy tutaj i poodwiedzamy już tak najbliższych.
W jaki sposób należy przeżywać te dni?
Myślę, że w gronie najbliższej rodziny i tak spokojnie. Pogoda nam dopisuje, też jest pięknie.
Zbieramy się czasami drużynami i sprzątamy, a tak to mamy warty właśnie przez takie święta, na przykład w przyszłym tygodniu będzie warta, na 11 listopada.